Witajcie, z tej strony Soliwan, a to jest gra Pro Cycling Manager dwa tysiące trzynaście. Będzie to seria, w której będę pokazywał myślę, jakieś wyścigi. Na razie to będzie tylko i wyłącznie Tour de France. To jest pierwszy etap właśnie nowego touru. Może zanim przejdziemy do samego wyścigu, pokażę zespół, jakim, jakim jadę. Jest to no, zespół bliski chyba polskim kibicom, czyli Omega Pharma Quickstep. Nastawiłem ten zespół sprintersko. Liderem na góry będzie oczywiście Michał Kwiatkowski. No, takim moim cichym celem jest, powiedzmy, miejsce w top siedem tego wyścigu. Wiadomo, że w górach trochę potracę, ale na etapach jazdy indywidualnej na czas, no myślę, że mogę trochę zyskać nad największymi rywalami. Mm. Profil dzisiejszego etapu, tego pierwszego, to jest to sprinterski do Bastii. <clears throat> Także to będzie raczej etap szybki. No i przesuniemy wszystkich zawodników do przodu. Ja wiem, czemu zawsze tak robię. Oczywiście Mark Cavendish. Tak, jak przyspieszymy. Gianluca Brambilla. No, on tam będzie pomocnikiem Michała w górach. Jeden z pomocników dla Michała w górach. Tony Martin. <clears throat> No to wiadomo. Ma, ma zadanie rozprowadzania Marka Cavendisha, Michał Kwiatkowski. No i jeszcze tutaj ostatni do ekipy Peter Velits. Ok, trzymajcie mniej więcej to tempo. Velits chroni Kwiatkowskiego, a Brambilla nie chroni na razie Cavendisha. Nie wiem, to od wiatru. Lepszy rydz niż nic. No i tak myślę, że będziemy ten etap w przyspieszonym tempie oglądać. Etapy sprinterskie będą leciały dosyć szybko. Tak w zasadzie tylko na ostatnich kilometrach coś się dzieje, wcześniej no nic. Mm. Największymi rywalami na tych płaskich etapach będą niewątpliwie, będzie, będą niewątpliwie Kittel i Greipel. Andrzej Greipel z drużyny Lotto i Marcel Kittel z Argos Shimano.
Myślę, że to między tą trójką rozegra się walka na płaskich etapach. Sprawdzimy sobie w międzyczasie na innych, na inne zespoły, tylko przysłali w góry. Katiuszy, Purito Rodriguez, tutaj będzie ciężko. No, Chris Froome, jeden z faworytów, niewątpliwie. Nairo Quintana, no chyba jedyny, który może pokrzyżować tutaj plany Frooma. Vincenzo Nibali, no myślę, że też powinien powalczyć o top trzy. Z nastawieniem chyba na właśnie trzy. Contador, no mocno zaniżone ma te statystyki w górach. No cóż. Turner, Peraud, Anton. Anton, mój ulubiony zawodnik niegdyś. Teraz to już, no, brak formy, brak formy, niestety. No, tyle. Do mety mamy jeszcze sto dwadzieścia kilometrów. Ucieczka ma już przewagi siedem i pół minuty, ale chyba nie będziemy musieli jej gonić. Hmm, no tu myślałem, że jest Zdenka Sztybara po bidony. Nie wiem jeszcze, jak będą się te odcinki pojawiały, czy to będą dwa etapy w jednym odcinku, czy nie. Myślę, że jak to będą etapy sprinterskie, to... Nie, nie, myślę nie. To będzie po jednym etapie na odcinek, tyle. Nieważne, czy sprinterski, czy na czas, czy górski. Czyli będzie na razie dwadzieścia jeden odcinków z Tour de France. No te niestety te etapy, <coughs> przepraszam, te etapy sprinterskie będą trochę wiały nudą. W zasadzie tu dopiero na ostatnich kilometrach coś się będzie działo. Premia lotna przed nami. O, widzę, że przygotowują się tutaj. Ja nie będę finiszował, szkoda energii. No i tutaj widzę, pojechali. Nie, nie zdążyłem zatrzymać, żeby zobaczyć, kto z peletonu wygrał tą premię. Chociaż w perspektywie walki o zieloną koszulkę, no, takie premie mogą być ważne. O, gdzie to jest? Nie tu. Nie. Dobra, myślałem, że ostatni raz po bidony. Cavendish zero punktów, jeżeli chodzi o tą formę dnia. No nie jest to źle, ale mogło być lepiej. To jego koledzy, którzy będą go rozprowadzać, są dosyć dobrze dzisiaj dysponowani. Pomijając Brambillę, nie ma, nie ma dramatu. No a trzydzieści kilometrów do mety, za jakieś dziesięć kilometrów zacznie się ustawianie pociągów.
Co i my zrobimy. I ja zrobię, nie wiem czemu często mówię w trzeciej osobie. Okej. Czy już można? Jeszcze nie można. Już można. osiemnaście. O, Brambille, nie, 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 nie. Tutaj jest y, lipa. Velits pojedzie jako pierwszy. Na razie niech pojedzie złapać koło. Y, kogo damy na Weli za Velitsa? Myślę, że Terpstra, który ma dzisiaj nie najlepszy, nie najlepszy dzień. Niki Terpstra za Terpstrą Sylvain Chavanel. Nie, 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 nie. Kurczę. Gdzie jest Terpstra? Jest Terpstra. Za Chavanelem damy Kwiatkowskiego, żeby go tutaj nie męczyć, dlatego będzie jeszcze w tej wcześniejszej fazie pociągu jechał. Za kim? Za Chavanelem, tak? Za Chavanelem. Michał Kwiatkowski. No i tutaj zostali nam jeszcze Martin, Petacchi, Sztybar, tak? Czyli Sztybar pójdzie za Michała, Martin za Zdenka Sztybara i <clears throat> no i ten rozprowadzający bezpośrednio Cavendisha Petacchi. Petacchi, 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 Alessandro Petacchi za Martina. O ile go znajdę, jest Martin. I Cavendish za Petakim, Brambilla już, żebyś tutaj nie wadził. O właśnie, możesz spokojnie jechać. No i niestety często właśnie przy ustawianiu pociągów robią się takie różne różne, o kurcze, o kurcze, o kurcze. Dobra, Velis, jedź. O, jest, dobrze, pięknie ułożeni są już. Troszkę potracili sił na to, na to, na to równa... złączenie tych grupek, co mnie się nie podoba. Ale trudno, jeszcze trochę Velits pojedzie. Okej, Velits już y, kończy swoją pracę. Teraz Niki Terpstra. Tutaj by się przydało troszkę wyciągnąć y, nasz pociąg. Ładnie F D J się ustawia. Chociaż w końcu tutaj tak to się wszystko rozbije. To już się przygotuj. Michał tak samo. Ucieczka, jeszcze ma pół minuty przewagi, a to jest tyle co nic, okej. A jeszcze mocniejsze pociągnięcie Terpstry. Świetnie wyprowadził kolegów. No i teraz tak, Sylvain Chavanel.
Mocno, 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 mocno. I tutaj się pcha y, zespół Shimano. Dlatego musimy trochę przyspieszyć, żeby nam tutaj nie podzielili tej grupy. Świetnie, świetnie tutaj Martin, żeby nie robił przerwy. Oj, tutaj Martin ma... Nie najlepiej wygląda Martin. Cavendish nieźle. No tutaj Martin mnie trochę martwi. Martin mnie martwi. No, wiemy. Ilu ich jeszcze zostało? Okej, damy już Kwiatkowskiego. Damy Kwiatka. Przygotowywuje się już Sztybar i Martin. Właśnie, Martin nie wygląda za dobrze. Okej, Michał Kwiatkowski teraz. Mocna zmiana naszego lidera. Świetnie, świetnie Kwiatkowski, ależ pociągnął, ależ dał zmianę. Niesamowita zmiana Kwiatkowskiego. Teraz już może pojechać Zdenek Sztybar, ale to już na maksa. Już na maksa. Ależ się urwaliśmy, no proszę bardzo. Kwiatkowski, trzymaj się tutaj, żebyś nie stracił za dużo. Sztybar już świetnie. I teraz Martin. Przygotowuje się już i Petacchi. Oj, za późno użyłem. I Cavendish, no na kole chyba się tylko Viviani. Także Martin teraz, no doszli, doszli, ależ dociągnął Theo Bos. No i teraz już przygotowywanie, przygotowywanie się do finiszu. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Okej. Martin już swoją pracę wykonał. A teraz już Alessandro Petacchi. Ojej. Żeby się tutaj... Żeby tutaj Martin nie zbloczył za bardzo. Jest na kole Viviani, Bos, Nizzolo. Jeszcze spokojnie. Teraz, teraz rusza Mark Cavendish. Jest, rusza Cavendish, jest na kole Viviani. Viviani próbuje wyjść z koła. Idzie tutaj Nizzolo, ale chyba nie, chyba nie. Tak jest. Mark Cavendish zwycięzcą pierwszego etapu Tour de France. Kapitalny finish, brawo. Gdzie są ci faworyci? Kompletnie gdzieś zaginęli. I Greipel, i Kittel, Viviani, Nizzolo, Goss, Kristoff, Petacchi, Guardini. <clears throat> Przepraszam, chrypkę. Kruopis, Bennati, Theo Bos. Wow. O, tutaj już dokończymy to trochę szybciej. Brambilla. No i tutaj powtórki z finiszu. O, zwycięstwo, długość roweru. A, nawet. A nawet dwóch rowerów. <clears throat> O, tu chyba był Greipel dopiero.
Okej. Zobaczymy wyniki wyścigu jeszcze. To będzie zaraz koniec odcinku. Cavendish najmocniejszy. Tak jest. No Greipel jedenasty, Kittel dopiero czternasty. Tuż przed Purito Rodriguezem. No tutaj Froome, czyli ci liderzy też wysoko. O, Rafał Majka. Miło. Nie, bo to raczej do pomocy Contadorowi. Okej, to na razie tyle. Koniec pierwszego odcinka. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał. Jeżeli wam się nie podobało, piszcie co. Każda uzasadniona krytyka jest mile widziana. A ja tymczasem wam dziękuję i do usłyszenia w następnym odcinku.